Wszyscy kochamy święta, nie? Śnieg, jedzenie, rodzina i prezenty. Tak, wiem, że jest połowa listopada, ale chyba w całej Polsce panuje taka zasada, że gdy reklama Coca-Coli pojawia się w telewizji, to okres świąteczny uważamy za rozpoczęty. Sam widziałem ją już jakieś cztery razy i za każdym razem uśmiecham się tak samo. Oczywiście ogromna część ludzi, na pewno macie ich w swoim otoczeniu, powie, że, że to przesada, że listopad, że w ogóle grudzień dopiero zaraz będzie, że po co to wszystko, po co jakaś reklama Coca-Coli, po co prezenty, że najlepsze prezenty w głębi serca masz i w ogóle po co to wszystko, jakieś takie teksty w ogóle wzięte, nie wiadomo po co, śnieg, przecież zimno będzie i o rany jak piździ, słońca chcemy, jakie święta w ogóle, co to święta, po co święta, no, ale niech ci ludzie zamkną mordy, bo lampki, choinka i reklama Coca-Coli i ten cały klimat świąteczny jest naprawdę magiczny. A, no i najważniejsza rzecz. Nie zapominajcie, że już za półtora miesiąca wszyscy zbierzemy się i wspólnie obejrzymy Kevina.
W cudowną noc zatrzymaj się i w siebie patrz. Największy dar ukryty w sercu masz. Już czas, z nieba znak, pierwszej gwiazdy cudowny blask. To idą święta.